Wszystko co dobre szybko się kończy. Dotyczy to także okresu urlopowego. Gdy dzień zacznie wyraźnie robić się krótszy i wielu z nas wróci do codziennych zajęć zawodowych, powróci dylemat: poranna kawa czy herbata? Co nas bardziej pobudzi do działania po słodkim okresie letniego leniuchowania?
Kofeina wykazuje pobudzenie ośrodkowego układu nerwowego, poprawia zdolności psychomotoryczne, poprawia koncentrację i wykazuje ogólny efekt pobudzający na organizm.
W to wierzą wszyscy ci, którzy nie wyobrażają sobie poranka bez filiżanki małej czarnej. Niewiele osób wie, że herbata zawiera dokładnie ten sam związek chemiczny, lecz ukryty pod nazwą teina. Jest jej nawet więcej niż kofeiny w kawie, lecz wolniej jest wchłaniana przez organizm, stąd może być mniej pobudzająca. Oprócz tego kawa zawiera wiele składników korzystnych dla naszego organizmu.
Za te efekty pozytywne odpowiadają głównie związki polifenolowe, tak zwane polifenole, takie związki pochodzenia roślinnego, które po pierwsze redukują ryzyko wystąpienia chorób neurodegeneracyjnych, to wykazano w wielu badaniach, od 10 do 60% nawet zmniejszają ryzyko wystąpienia choroby Parkinsona, choroby Alzheimera czy innych chorób z grupy demencji. Dalej świetnie poprawiają funkcję układu krążenia, także są jak najbardziej wskazane jako profilaktyka chorób sercowo-naczyniowych, zmniejszają ryzyko udaru, zawału mięśnia sercowego, dalej zmniejszają też ryzyko wystąpienia cukrzycy.
Wszystko za sprawą kwasu chlorogenowego, który zmniejsza wchłanianie glukozy w jelitach, dlatego jedząc deser intuicyjnie sięgamy po filiżankę kawy. Właściwości prozdrowotne herbaty nie pozostają w tyle. Najcenniejsza jest herbata biała, gdyż zawiera najwięcej flawonoidów, które działają na organizm przeciwnowotworowo i odmładzająco. Warto też sięgnąć po herbatę zieloną.
Najistotniejszym związkiem aktywnym biologicznie występującym w herbacie zielonej jest EGCG, czyli galusan epigallokatechiny. Jest taki rodzaj katechiny, trudna trochę nazwa, ale on wykazuje niesamowicie prozdrowotne działanie. On jest bardzo silnym antyoksydantem, 100 razy silniejszy niż witamina C i 25 razy silniejszy niż witamina E.
Aby kawa i herbata spełniały swoje prozdrowotne funkcje, muszą być właściwie przyrządzane i spożywane. Najlepiej jak kawa jest przed spożyciem świeżo zmielona i pita filtrowana, czyli z ekspresu. Kawy nie powinno pić się na czczo, gdyż podrażnia błonę śluzową żołądka. Najwartościowsza jest herbata liściasta parzona wodą o temperaturze 60-80 stopni Celsjusza. Krótko parzona pobudza, długo parzona relaksuje. Oprócz zwolenników kawy lub herbaty są też ich zagorzali przeciwnicy. Kawa oskarżana jest o wypłukiwanie z organizmu magnezu i wapnia, herbata o powodowanie raka pęcherza moczowego.
Kawa rzeczywiście, i to za to odpowiada kofeina, wykazuje łagodny efekt diuretyczny, czyli moczopędny, ale bardzo łagodny. I to wcale nie znaczy, że wypłukujemy jony magnezu, ponieważ jednocześnie funkcjonują mechanizmy, które odpowiadają za resorpcję w kanalikach nerkowych właśnie jonów magnezu.
Także to jest całkowity, całkowity mit, podobnie jak mitem jest, że kawa wypłukuje wapń z organizmu, w związku z tym zwiększa ryzyko wystąpienia osteoporozy. To również nie jest prawda. Za osteoporozę może odpowiadać regularne przyjmowanie niesteroidowych leków przeciwzapalnych, a nie picie kawy. Takim mankamentem, jaki można wyróżnić w herbacie, na przykład tej zielonej, bo w białej już nie, jest to, że czasem może być zanieczyszczona związkami glinu, tak, aluminium albo fluoru. I te związki działają dość szkodliwie, ale uwaga, tutaj też chcę zdementować pewne pogłoski, że to działa też bardzo toksycznie, czy ten glin neurotoksycznie, ponieważ one też w pewnych kompleksach są, one są bardzo słabo wchłanialne, na poziomie 0,5 do 1%.
We wszystkim, jak widać, wskazany jest umiar. Kawy i herbaty nie powinny pić kobiety w ciąży oraz dzieci.